Znakomity, piękny samochód Fiat sto dwadzieścia pięć P. Czy ten złom dojedzie do mety?
Dojechał do Grecji, dojechał do Hiszpanii, to do mety też dojedzie.
Tak, mamy ten materiał, trzymamy go specjalnie na święta. Czy pan w ogóle wie, co pana czeka dzisiaj na trasie?
Wiemy, ponieważ startujemy od dawna, najpierw z rodzicami na pace tak zwane, jako pasażerowie, a od kilku lat co jakiś czas sobie startujemy, żeby się troszeczkę pobawić i zobaczyć, jak to teraz wszystko wygląda.
Od dawna, czyli od jak dawna?
Odkąd pamiętam, czyli od dosyć dawna, jeszcze za małego, w, w, w Oplu Corsie, starym samochodziku jeździliśmy z rodzicami i tak to przy, przez te lata wszystkie, głównie za sprawą rajdu energetyków organizowanych przez Elektrownię Blachownię, żeśmy tam zaczynali, no i teraz bierzemy udział też w innych imprezach, takich jak ta na przykład.
Czyli w zasadzie mogę zaryzykować stwierdzenie, że jesteście znakomicie przygotowani, bo przez tyle lat najpierw teoretycznie, potem praktycznie.
Staramy się wykorzystać nasze doświadczenie, aczkolwiek nie zawsze to wychodzi.
No ale dzisiaj będzie to chyba trudne, bo nie chodzi o szybkość, nie chodzi o prędkość, ale chodzi o to, żeby pojechać od punktu do punktu.
Dokładnie tak, trzeba pozbierać pick-upy, nie pogubić, dojechać na czas do mety, no i nie zrobić jakiejś wpadki większej.
Widziałem przed chwilą, oglądaliście jakąś mapkę, co z niej wynika.
To był test z bezpieczeństwa ruchu drogowego, czyli taki, taki, taki powiedzmy coś a la testu na prawo jazdy, czyli sprawdzana jest nasza wiedza na temat no, przepisów ruchu drogowego, bezpieczeństwa, przede wszystkim bezpieczeństwa.
Czy ten test już był zaliczony, czy dopiero będzie być może zaliczony?
Dostaliśmy go, odpowiedzieliśmy na, na te odpowiedzi tak, jak nam się wydawało i będzie on oceniany na końcu i będą też przydzielane za nie punkty karne, jeżeli odpowiedź będzie błędna.
To w takim razie nietoperze wyruszają na drogę, dzisiaj nie latają, dzisiaj jadą, powodzenia.
Dziękujemy.
Tutaj nie blokować, to bardzo proszę w lewo i tam sobie można pomyśleć. Trzymam kciuki, powodzenia.
Studio nagrań na trasie rajdu Nietoperz. Pierwszy raz?
Nie, nie, nietoperz to już było czwarty albo piąty, a wcześniej jeszcze inne rajdy.
Inne rajdy to znaczy jakie?
No, nawigacyjne głównie i turystyczne.
Jak jesteście przygotowani?
Jak zawsze.
To znaczy?
Na luzie.
Na luzie, czyli mniej więcej orientujecie się, jaka trasa? Nie, bo przecież nie, to jest wielka niespodzianka.
No nie, nawet jak dostaniemy papiery za chwilę, to nie będziemy wiedzieli tak naprawdę jaka trasa, no bo to wychodzi w praniu.
A co widać w tych papierach?
Eee, masz gdzieś tą kartkę? Praktycznie nic, no. Jeżeli ktoś jeździ w tych rajdach, ja może pokażę. Są e, drogi narysowane tak, jak rzeczywiście wyglądają. Nie jest to mapa, jedziemy według takiego czegoś.
Może ja sobie spojrzę? Nie miałbym zielonego pojęcia.
Też na początku.
Jak to się odczytuje?
No bardzo prosto. Wyjeżdżamy zawsze od dołu i jedziemy według strzałki. Przed nami jest brama, te dwie kropki oznaczają bramę, czyli za bramą skręcamy w prawo. To jest pierwsze.
I jedziecie od punktu do punktu. Jak trafić do takiego punktu?
Od kratki do kratki. Szukamy kratki. Między kratkami jest maksymalnie...
Moment, jak, jak, jak? Od kratki?
Od kratki do kratki jedziemy i po kolei. No to jest akurat kawałek, to jest droga na próbę, a cały rajd to będzie kartka cztery, więc będzie tego więcej.
Dla mnie to jest czarna magia.
No dla mnie też na początku było, ale jako dziecko już jeździłem na tylnym siedzeniu, później jako pilot, więc nauczyłem się, a teraz jeżdżę już troszkę inaczej.
Się okazuje, że ten rajd ma tradycje rodzinne. Przed chwilą też rozmawialiśmy z kierowcą, który twierdził, że od dziecka również jeździł.
No jest coś w tym. Ja też jeździłem z pewną rodziną, może nie swoją, ale poniekąd jesteśmy rodziną taką rajdową.
Zatem trzymamy kciuki.
Nie dziękuję.
Czeska załoga nie po raz pierwszy w rajdzie w Kędzierzynie-Koźlu.
Nie.
Widzę, powstaje jakaś mapa.
Nie, žádný. My jsme tady často, máme tady kamarády, často jsme v Kędzierzynie. No.
Mapa jest piękna, přehledná.
Mapa piękna, podziwiam pana, oddał pan swe życie w ręce kobiety.
Tak jest.
Že volant si dal na
Ano, ano, dal jsem. Já věřím. Bardzo, bardzo fajnie jezdí, to není problém. Takže.
Co pan teraz wyrysowuje tutaj?
Teraz musím, jest po starcie do prawa, a podle této mapy H musím do koty sto dwadzieścia pięć.
přejezd.
Tak.
Ale widzę sporo różnokolorowych mazaków. To wam ma pomóc?
Tak jest. To je wyznaczone části, podle kterých musím
I, i, to nie jest, i to nie jest rajd na szybkość, tylko na dokładność.
na, nawigacja.
Dlatego po starcie stajecie teraz sobie z boku i co?
I luštím, myślę, co, co musím udělat.
I myślę, a myślę. Dziękuję.
Życzę powodzenia, do
Okej, okay,
Ahoj.
zobaczenia.
bardzo dziękuję. Tak.
No i daj.
Skoro tak ważna osoba przyjechała do Kędzierzyna-Koźla, to musi być jakiś konkretny i równie ważny powód.
To jest radosne spotkanie po całym roku spędzonym na rajdach nawigacyjno-turystycznych. Mamy bowiem tutaj organizowane przez naszych przyjaciół z Automobil Klubu Kędzierzyńsko-Kozielskiego spotkanie zakończenia sezonu turystyki i nawigacji. Polega to na tym, że mamy ostatnie rundy naszych mistrzostw Polski turystyczno-nawigacyjnych, pucharów nawigacyjnego i turystycznego, także Pucharu Europy Centralnej z naszymi sąsiadami Czechami, Węgrami, Słowakami i e, Rumunami. Akurat nie wszyscy dotarli, chyba są tylko nasi przyjaciele z Czech w tej chwili i świętujemy jutro zakończenie, wręczając puchary, trofea, nagrody za trud całego roku spędzonego na poszczególnych rundach tych wyżej wspomnianych imprez.
Po raz pierwszy takie spotkanie, takie podsumowanie jest organizowane w Kędzierzynie-Koźlu.
Nie, już tu mieliśmy takie spotkania, ale po raz pierwszy z nowym prezesem, kolegą Wojtkiem Klukiem, który od ponad roku jest szefem Automobil Klubu tutejszego. Bardzo sprawny mistrz, wielokrotny, który w tej chwili jako, jako szef klubu spełnia się w trochę innej roli, dla nas szalenie ważnej, bowiem organizacja takiej imprezy, imprezy typu runda, a szczególnie finału i zakończenia jest szalenie ważna w tym naszym światku turystyczno-nawigacyjnym.
Skoro nie po raz pierwszy w Kędzierzynie-Koźlu, to myślę, że może się pan pokusić o ocenę organizowanych imprez w tym mieście.
Dużo serca, bo to nie tylko turystyka i nawigacja, ale e, zwłaszcza kiedyś, teraz może troszkę mniej, karawaning. E, także koledzy zajmują się tutaj, niektórzy pasjonują się e, zabytkami, pojazdami zabytkowymi. E, P Z M O T jest tu od wielu lat obecny. Obecny jest w osobach e, naszych działaczy, naszych kolegów, przyjaciół i uczestników, którzy organizują świetne imprezy, jak mówię, od wielu, wielu lat. I liczymy na dalszą dobrą współpracę. Będziemy się starać jako Polski Związek Motorowy pomagać naszym klubom obecnym na, nie tylko w Kędzierzynie-Koźlu, ale również i na Opolszczyźnie, aby zachęcać uczestników nowych, nowe osoby, które chciałyby pewnie poznać bliżej motoryzację, bezpieczeństwo ruchu drogowego. Nieraz przez nieśmiałość, przez brak możliwości dojścia nie wiedzą o tym, że robimy takie świetne imprezy, które w dzień, w nocy, bo tutaj się robi w Kędzierzynie-Koźlu przynajmniej cztery dobre imprezy, z tego część to jazdy nocne, jazdy po śniegu, które dokształcają kierowców i pozwalają im czuć się pewniej i bezpieczniej na drodze, a także e, czynić bezpieczeństwo.
Wojciech Kluk, dyrektor rajdu Nietoperz, rajdu, który odbywa się po raz dziewiętnasty. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Nietoperze latają nocą, a tym razem nie będą latały, tylko będą jeździły.
Tak, gościmy w Kędzierzynie-Koźlu wszystkie najlepsze załogi, które startują we wszystkich dyscyplinach sportu popularnego na naszej dziewiętnastej właśnie imprezie nawigacyjnej Nietoperz. Impreza składa się z trzech rajdów tym razem. Jest to siódma runda turystyczno-nawigacyjnych Mistrzostw Polski dzisiaj wieczorem i jutro od rana startują finały Nawigacyjnego Pucharu Polski i Turystycznego Pucharu Polski.
Panie Wojciechu, to wszystko jakoś chyba trudno ogarnąć. Nie wiem, czy ja dobrze policzyłem. Trzy rajdy?
Dokładnie trzy rajdy, każdy niezależnie, choć składają się na jedną wielką imprezę. E, Mamy tą przyjemność i zaszczyt w Kędzierzynie-Koźlu robić zakończenie tegoroczne e, sportów popularnych Polskiego Związku Motorowego. I jutro wieczorem o godzinie dwudziestej startujemy z wielką galą Mistrzów Sportu. Wszyscy ci, którzy w tym roku okazali się najlepsi, odbiorą zasłużone nagrody, statuetki.
Czy zdążył się pan doliczyć, ile osób startuje w tych rajdach i pamięta pan, z jakich regionów Polski przyjechały załogi?
No mamy oczywiście przegląd całej Polski, czyli są załogi z Wielkopolski, z Polski Centralnej, z województwa mazowieckiego, są załogi ze Śląska, nasze opolskie, również kędzierzyńskie. Mamy również naszych przyjaciół z Czeskiej Republiki.
Często ich widuję tu na rajdach.
I tak, są to nasi stali bywalcy, doceniają tą naszą pracę. My jeździmy do nich, oni się rewanżują przyjazdem na nasze imprezy i tak kwitnie ta turystyka międzynarodowa również.
Czyli w zasadzie zjechało tutaj do Kędzierzyna Koźla, do hotelu Hugo kilkadziesiąt osób.
No jest to prawie czterdzieści załóg, także mamy ponad osiemdziesięciu zawodników plus gości oficjalnych. Jest delegacja z Zarządu Głównego Polskiego Związku Motorowego. No i jesteśmy na pewno szczęśliwi, że zostaliśmy za to docenieni przez te lata organizowanych imprez.
Na czym te rajdy polegają? Rajd nietoperz to wiem, jedzie się w ciemno, jedzie się po ciemku i próbuje się wrócić <laughs> do tego miejsca, z którego się wyjechało.
Zawodnicy otrzymują bardzo precyzyjne trasy, zapisane różnymi znanymi im znaczkami nawigacyjnymi. Rajd opiera się na kodyfikatorze i na regulaminach Polskiego Związku Motorowego, więc ci, którzy od lat biorą w nich udział, dla nich nie jest to wbrew pozorom takie trudne. Oczywiście wymaga pewnej wprawy i pewnego obycia, ale większość zawodników, jak można łatwo zauważyć, te trzydzieści parę załóg, które ruszyły na trasę, już gdzieś tam krążą po naszym mieście.
Ale to także próba sprawności.
Tak, rajd rozpoczynamy próbą sprawności, którą w nocy przejeżdżają zawodnicy dwukrotnie, w dzień również będą ją pokonywali dwukrotnie. Tam ewidentnie jest to kunszt kierowcy, który może pokazać, jak potrafi panować nad swoim samochodem. Wtedy to jest szybkość i pis opon.
Więc tu już wiemy, co potrafią zawodnicy, co muszą umieć, żeby dojechać do mety, a w pozostałych dwóch rajdach na czym one polegają?
Tam dochodzi znaczny element turystyki, czyli oprócz tego, że jest oczywiście zadana trasa do przejechania, zawodnicy na trasie mają zadania turystyczne, które polegają na odnalezieniu ciekawych obiektów turystycznych, jakichś charakterystycznych miejsc, którymi my jako Kędzierzynianie chcemy się pochwalić, chcemy im pokazać jakieś tam ciekawe niuansiki na ziemi kozielskiej i oni muszą je odnaleźć, odpowiedzieć na pewne specyficzne pytanie i kończą po przybyciu na mecie rozwiązaniem takiego testu z różnych obiektów, które po drodze mieli okazję zobaczyć, bądź przejechać, bądź zwiedzić.
To teraz jeszcze takie bardziej osobiste pytanie. Dlaczego od wielu, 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 wielu lat zajmuje się pan sportem motorowym?
No cóż, no to odpowiedź jest bardzo prosta. Mój tato był jednym z tych, którzy zakładali Automobil Klub Kędzierzyńsko-Kozielski. W związku z tym ja jako dziecko gdzieś tam byłem też ciągnięty na początku za rączkę, a potem już mi się podobało i przygotowywaliśmy. Wtedy pomagałem, później coraz mocniej. I jakoś tak naturalnie troszkę przejąłem tą pałeczkę i stało się to moją pasją. Też zaraziłem rodzinę, już synowie również na dzisiejszym rajdzie pomagają w organizacji. No i tak to się toczy.
Wie pan co, to jest intrygujące, bo myśmy dzisiaj rozmawiali z kilkoma załogami i ci załoganci twierdzili, że przejeździli już trochę rajdów na tylnych siedzeniach razem z rodzicami czy ze znajomymi i teraz usiedli sami za kierownicą.
No dokładnie, bardzo często tak to, tak to właśnie bywa. Jest to sport, który nie jest bardzo popularny, natomiast bardzo ciekawy. No cały czas staramy się zarażać nowe załogi. Dziś kolejne parę jednak załóg z małym stażem, czyli takich debiutantów, no może nie do końca, no debiutantów w randze mistrzowskiej e, imprezy. E, mam nadzieję, że pozostaną, że znów oni zarażą kolejnych swoich znajomych, przyjaciół, no i jakoś ta dyscyplina będzie nam się rozwijała.
Czyli patrząc na pana i słysząc, co pan mówi o tych, którzy startują w tych rajdach, odnosi się wrażenie i chyba słuszne, że jest to sport rodzinny.
Na pewno z gamy sportów motorowych ten bardzo ładnie wpisał się w turystykę rodzinną, ponieważ oprócz samej adrenaliny daje to możliwość zobaczenia bardzo ciekawych zakątków. My startując w imprezach krajowych, w imprezach zagranicznych, poznajemy oprócz jakichś tam przyjaźni, poznajemy wiele zakątków, do których się po prostu normalnym Torem by nigdy nie dotarło, bo to polega na szukaniu różnych takich ciekawych obiektów, którymi my dziś chcemy się pochwalić. I ci zawodnicy, mamy nadzieję, za jakiś czas znów tutaj wrócą, może przy okazji rajdu, a może niekoniecznie, bo spodoba im się ziemia kędzierzyńska.
Z okazji jubileuszu trzydziestolecia Automobil Klubu Kędzierzyńsko-Kozielskiego oraz sześćdziesięciopięciolecia Polskiego Związku Motorowego życzenia, gratulacje oraz wyrazy uznania za wkład w rozwój kultury motoryzacyjnej oraz pracę mającą na celu poprawę bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Niech ta rocznica stanie się inspiracją do realizacji wszystkich planów i zamierzeń oraz rozwijania wspaniałej pasji, jaką jest motoryzacja. Podpisał Tomasz Wantuła, prezydent miasta Kędzierzyn-Koźle. Panie Wojciechu, na pana ręce.
Szanowny Panie Prezesie, z okazji trzydziestolecia istnienia organizacji, której jubileusz łączy się z przybliżającym się sześćdziesięciopięcioleciem Polskiego Związku Motorowego, składamy na Pana ręce moc serdecznych gratulacji. Dziękujemy za zaangażowanie oraz wieloletnią pracę na rzecz rozwijania pasji wśród młodzieży oraz dorosłych. Automobil Klub nierozłącznie kojarzy się z naszym powiatem. Stał się marką rozpoznawalną już w całym kraju. Państwa wkład w promocję naszego powiatu jest nieoceniony.